W dwa tysiące dwudziestym drugim kobieta wystawiła klatkę ze świnką na balkonie bez pożywienia i bez wody. Przechodzień, który zobaczył to zdarzenie, szybko zawiadomił odpowiednie służby. Po przyjeździe kobieta tłumaczyła się, że to tylko na czas sprzątania, potem zmieniła wersję, że źle się poczuła ze względu na ciążę. Po trafieniu świnki do weterynarza po całej interwencji stwierdzono skrajne wychudzenie, czyli ta sytuacja nie była jednorazowa. Kobieta dostała sześć miesięcy w zawieszeniu na trzy lata. Kolejne zdarzenie miało podczas imprezy w dwa tysiące piętnastym roku. Kobieta lat dwadzieścia pięć i dwóch mężczyzn dwadzieścia cztery dwadzieścia dziewięć podczas imprezy wyrzucili świnkę przez okno z trzeciego piętra wraz z klatką. Świnka nie przeżyła tak ciężkiego upadku, za co grozi im dwa lata. Czy to dużo? Ocencie sami. Następna drastyczna sprawa dotyczy świnki morskiej, która została wyrzucona na śmietnik w reklamówce. Wystraszony zwierzak biegał w okolicy kiosku. Zgłaszający wyjaśnił, że kiedy wyrzucał śmieci, zauważył pod altaną reklamówkę, która się poruszała. Gdy ją rozchylił, z zewnątrz wybiegła białoruda świnka, która uciekała w pobliskie krzaki. Niestety, pomimo szybkiej reakcji, złapaniu zwierzaka i przetransportowaniu go do lecznicy weterynaryjnej, nie udało się go uratować. Nie miał najmniejszej szansy. Sekcja wykazała masywne ropne zapalenie płuc ze zmianą struktury tkanki płucnej oraz perforację ścian żołądka z obszernym ubytkiem warstwy mięśniowej, co najprawdopodobniej było efektem długiego niejedzenia, przekazało w mediach społecznościowych Stowarzyszenie Pomocy Świnkom Morskich. W tle widzicie nasze świnki, my zapewniamy im wszystko, co potrzebują, czyli czyste warunki, dom, ciepło, miłość, jedzenie, wodę, wszystko, aby żyło im się lepiej. Jestem ciekawa Waszego zdania, ponieważ uważam, że ta kara jest zbyt niska. Mimo że czytałam komentarze pod tymi artykułami, tam ludzie piszą, że robią coś z niczego, po prostu to jest tylko zwierzę. Ja tak nie uważam, ponieważ jest to istota, która też czuje. Dlatego jestem ciekawa Waszych odpowiedzi, Waszych przemyśleń. Napiszcie w komentarzu. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia.